Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie serdecznie na kolejnej wojnie.
Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez Was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry.
Kolejna wojna, tym razem Rosjanie. 90, 80, 70, 90, 80. Tu jakieś 60. Zobaczymy. Polska Team. Greeting, have a good battle. Proszę, jak miło. Pomimo, że Rosjanie, to potrafią się ładnie zachować. Polska Team, greetings, have a good battle. To bardzo miło z ich strony. I Tytana biją. Czy myśmy im coś odpisali? Pozdrawiamy się, nie damy, kciuki trzymamy. <laughs> To chyba jeszcze z poprzedniej wojny. Mniejsza z tym, trzeba coś bić. Oni nas prawie wcale nie biją. I tu widzę, że nie za bardzo jest co atakować. No dobra, ale zacznijmy od tych jegomości. I tych jegomości pociągniemy sobie kolorem jakim właśnie? Jakim kolorem? Co tu jeszcze coś zostało? Coś trudnego? Tu już słabsi. Tu już słabsi. Tu jest jeszcze jakiś mocarz jeden. Może od tego zaczniemy. Bo to widzę jest na ten czas chyba najmocniejsza postać. Sorry, że wam tak latam jak Żyd po pustym sklepie. Na tą chwilę to jest chyba najmocniejsza postać z tych, które pozostały, o ile w ogóle nie najmocniejsza u nich. 5000, gdzie ona była? Tutaj. 5113 i 5113 spróbujemy pokonać kolorem żółtym. Dane o wrogu jeszcze zobaczmy. Bera, czyli rzucanie na nas trucia oraz obok też czerwony rzucanie na nas osłabienia, więc my potrzebujemy, aby tego osłabienia nie wziąć na siebie za mocno, Rigarda, któremu oczywiście zmienimy. Nie mam mięsa, po prostu cierpię na permanentny brak mięsa, bo co chwilę robię jakąś postać. Zresztą nie mam też fioletowych rekrutów w ogóle. Wszystkich innych mam w bród, a fioletowych nie. Bo przydałby mi się drugą postać wbić fioletową na szybką manę, więc no trudno, zobaczymy, może się uda. Mniejsza z tym, lecimy. Pierwsza walka, zobaczymy jak nam pójdzie z Rosjanami. Którą tam mamy godzinę w nocy? 0:38, dobra. Muszę zaatakować teraz, ponieważ później czasu mieć nie będę. Bera chyba padnie od tego strzała. No właśnie, tak się spodziewałem, że z tych czterech klocków ona padnie, ale przydałby nam się jeszcze jakiś jeden klocuszek. Może tu? Tu ładnie wszedł niebieski, czerwony nie wszedł, znaczy czerwony wszedł, nie wszedł nam. Nie wszedł nam inny kolor, żółty mianowicie. Tu może żółty, ale aż tak wysoko nam nie podejdzie.
Musimy zejść z czerwonym i niestety odpalimy, ale to nawet dobrze, że teraz odpalimy, bo nie będzie czerwonych. <laughs> Więc ten czerwony nas nie za mocno uderzy. Niestety nas osłabi, ale chyba też nam wyczyści status teraz. Tak mi się coś wydaje. A jak nie teraz, to przynajmniej za chwilę. A zresztą możemy sobie oczyścić status regardem, więc nie ma co tutaj czekać. Zrobimy tak, wzmocnimy uderzenie. Zrobimy raz, zrobimy dwa i zrobimy trzy. I jak my tu wyglądamy? Czy już pojechaliśmy? Dwóch pojechaliśmy, świetnie. To jest dobra informacja. Chcielibyśmy chyba zahaczyć lekko tutaj sobie. <laughs> Co my tu możemy zrobić? Możemy zrobić sobie tak, żeby zejść trochę z fioletem i trochę z żółtym. No i jesteśmy w domu, wydaje mi się. Ponawiamy atak, czyli raz, dwa, trzy i powinno być pozamiatane. Ojejku, ile mu zostało? 24. Dobijemy Johnem. Pan John dobijacz zrobił robotę. Pierwsze koty za płoty. Dobra. Zobaczmy kogoś drugiego. Drugi był ten w miarę. <laughs> Krampus i Gefion. To może weźmy zielonym, pójdźmy. Zielonym albo niebieskim. Zielonym albo niebieskim. Którym tu pójść? A co nam tu jeszcze pozostawało? Wszędzie czerwony. Już normalnie nie ma kogo bić. Nie ma kogo bić, taki słaby ten przeciwnik. Zielonym albo niebieskim. Czerwonego jest sporo. Tu się wbił fioletem albo tu, albo tu. Nie widzę dużo niebieskiego. Przy tu jest niebieski jeden, ale tego chyba bić nie będę, bo się wydaje za słaby. Czuję, że powinienem pójść zielonym, ale jakoś pójdę niebieskim. No nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć, dlaczego taki wybór podjąłem, a nie inny. Jeszcze tylko sprawdźmy dane o wrogu. To tu zdecydowanie powinienem iść zielonym, ponieważ w niebieskim nie mam oczyszczania ze statusu. Więc pójdziemy zdecydowanie zielonym, bo tu przynajmniej będziemy mogli oczyścić status przeciwnika, jak on na siebie narzuci jakieś tam świństwo.
A w przeciwnym wypadku byśmy tego zrobić nie mogli. Co nie jest dobre. A spróbujmy też Rigarda, zaprząc do roboty. Jeszcze jeden Rigard, dobra. Tak, zajedźmy. <laughs> Jednak niebieski było lepiej wziąć. No ale trudno. Jest zielony. Nic nie wymyślimy. Ojejku. Szybko poszło. W sensie, że szybko mi tutaj weszło, wzeszło. Wszystkie kolory tęczy, a najwięcej niebieskiego. Niestety, trochę mniej zielonego. Ale nie ma go też. No ale nie dawaj Gefiona, nie dawaj. I poszedł Gefion. Gdzie walniesz? Tak czułem, że walnie mi tego i go zniszczy. Czułem to po prostu w moczu. Raz, dwa, trzy i tak. Się Gefiona pozbędziemy. Miejmy nadzieję, że tej też się pozbędziemy. Nie pozbyliśmy się niestety. Fantastycznie, fantastycznie. By było, gdyby nie utyło. Tak i tak i tutaj tak. Robota sama się robi. Jeszcze chwilę poczekamy. Powinien być koniec. No, czyli w sumie bez znaczenia niebieskim by poszło na pewno dużo szybciej i dużo łatwiej, bo tego niebieskiego tutaj było od groma. Jakieś brylanto diamenty robiły, ale zielony też robotę nam zrobił. Okej. Żółty. Tu bym poszedł fioletowym, bo to są chyba teraz najmocniejsze postacie. Chyba że tutaj 4884, 4853. Ten wygląda, jakby był trochę mocniejszy. Może pójdźmy tutaj. Jeszcze sprawdzę sobie na wszelki wypadek, czy się gdzieś nie walnąłem, ale tu są na dole słabsze postacie. 4892 jeszcze jest. Mocna postać. Tu pójść niebieskim to jest bzdura. Tu pójść czerwonym można, ale to są słabe postacie. To co z tego, że 4892, jak to są jakieś popierdółki. Tu pójdziemy kolorem fioletowym. O, a tu pójdziemy kolorem czerwonym. A tak? Oto jedzie nasz autobus. Czerwony kolor, jak to śpiewał kiedyś Kazimierz.
Oj, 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 nie to, nie to, nie to, drodzy Państwo. O tej porze męczy mi się ręka chyba. I tu dobrze pamiętam, że chciała iść Sabinka. Tak, niech idzie Sabinka. Już mamy mało, mało rigardów. Cały czas mówię, że przydałby się do rigard. W ogóle to przydałby mi się jakiś lekarz. Teraz tyle fajnych lekarzy powychodziło ze średnią maną, a ja nikogo nie mogę trafić jakoś. Nie wiem, jak to jest. Coś nie mam szczęścia po prostu do nich. No i pięknie. I raz. Oj, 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 oj. I dwa. I trzy. I świetnie. I oczyszczaj. Bardzo dobrze. I teraz tak. Raz, dwa, trzy. Tu powinniśmy mieć prawą stronę już wyjętą. Ojejku. No myślałem, że nie padł chłopina, a on jednak padł. I pozamiatane prawie, że... Gdyż chłop dopiero teraz spali się. Pach, poszły konie po betonie. Nawet Sabina nie musiała odpalać. Co jest dosyć dobrą informacją. Trzy ataki oddane, trzy ataki przede mną. Tu zrobimy sobie fioletowym. I damy Ryśka. Raz. Dwa. Nie, zamienimy zaraz. No dobra, nieważne, na razie dajmy tak. Sorry, że tak mieszam, ale zawsze zapominam, jak ich ustawić. 30 jest, tu dajmy 24. Wymień. 28, 10, 8. Do walki! Siedzi baba na kanapie i się nogą w dupę drapie. Spróbujmy. Przydałby mi się jakiś jeden fiolecik i on wszedł. I to jest jedna z niewielu dobrych informacji. Teraz zrobimy tak. Unik, to tutaj nie chcemy. Zwłoka, tak. Celowo, żeby potem nie było w komentarzach. Celowo nie używam... Aha. Celowo nie używam. Bez sensu. Bo za chwilę będzie oczyszczenie.
Dobra, zróbmy tak i tak. I miejmy nadzieję, że to... No nie, mieliśmy nadzieję, że to załatwi tego gnojka. 95. No trudno, musimy to zrobić w taki sposób. Oczyszczaj. O. Czy to zabije tę mędę, czy nie zabije? Miejmy nadzieję, że nie zabije i że zostanie jej dobrze, bardzo dobrze. Niestety teraz wyleczyło, więc to gorzej. I niestety oczyściło status. To też gorzej. No ale dobra, lecimy w takim razie dalej. Nie do końca to się układa po mojej myśli, tak jakbym to sobie wymarzył, wymyślił. Tylko nie oczyszczaj teraz. Dobrze. Ja sobie w sumie mogę wjechać tutaj tym elegancko, bo on mnie i tak uderzy. Ach, najpierw oczyściło status. No co za bitch. Bohater regeneruje. Na dupę se regeneruje. A nie tutaj. Dobra. Nic nie będzie mi tu, nic mi tu nikt nie będzie regenerował. Bez mojej zgody. Do diaska. Tylko żeby ta nie odpaliła na drugim levelu. Na szczęście mamy tutaj elegancko zielonego zabójcę. Zabójcę many oczywiście. Więc zabieraj tej many. Jak popaprany. Kolejna poszła. I kolejna, miejmy nadzieję, zaraz jest, weszła. Nie ładuj tam misia. Dobra, jesteśmy w domu. Ciach, ciach. <laughs> Dobrze ci tak. Świetna postać w postaci Louis. Luigi. Dziękujemy. Natysik się szczochrał. Ile mu zostało? 100. Równo 100. To tak go weźmiemy. Pana siewcę nie będzie nam tu zasiewał złego nasienia. Cokolwiek by to oznaczać miało. Dwa ataki zostały. I jaki nam został kolor? Niebieski, jeżeli się nie mylę. Chyba nie możemy tu nic lepszego. Sprawdzamy sobie jeszcze punkciki. Co my tu mamy? Ojejku, za tego jak mało punktów w ogóle się go nie opłaca ruszać. No dobra. Niebieskim kolorem pójdziemy sobie tutaj. Tutaj. Dlatego mamy więcej punktów. Dlatego pójdziemy sobie tutaj.
Raz. Wróć. Raz, dwa, trzy, cztery. Gotowe, dane o wrogu. Co ona robi? Zatrucie. Ta z kolei mocno wali. Ten na siebie. Chyba jednak wolałbym się tu kontry pozbyć na wszelki wypadek, więc weźmiemy znowuż naszą pannę. Nie, jeszcze muszę tutaj zmienić. Gotowe. Dobrze. Raz. Całkiem możliwe, że to wystarczy, bo z doświadczenia wiem, że to jest mocno papierowa postać. Mam na myśli panią z kontrą, że to w sensie papierowa postać jest. <laughs> Raz, dwa, trzy. No dobra, to jak to tak zrobiliśmy, to zrobimy tak. Może ją minionki wykończą. Pozostaje nam na to liczyć. Innej opcji nie ma. Dwa minionki wziął. No minionki, zróbcie robotę. Zróbcie hałas. No ile ich zostało? 67. Już bez żartów. Mocny strzał. Jeszcze zaraz mi tu babcia namiesza po prostu, coś czuję, bo akurat niebieskiego u Franca niet. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu może podejdziemy, może gdzieś tu niebieski wpadł. No akurat nie, jak na złość nie chce nic wpaść. Gdzie ty teraz mnie walniesz? Tutaj. Lekarzynę. To akurat mnie nie pociesza za bardzo. <laughs> No na szczęście. Całe szczęście, całe szczęście. Nie odpali nam babcia mróz. Najwyraźniej. A już byłem pewien, że nam tutaj jeszcze jakiegoś psikusa wywinie. To będzie taki psikutas bez S. Ale nie. Na całe szczęście nie. <laughs> Niewiele brakowało. Tu jeszcze nam może psikusa też wywinąć babuszka.
Babuszka, babuszka. Co nie wstaje z łóżka. No dobra, to jak tu jest babuszka, no to bierzemy. Te babuszki to bywają takie przeokrutne troszkę. Tu wejdziemy sobie fiolecikiem. I teraz wejdziemy kolorem żółtym, a żółty będzie następujący. Będzie to raz żółty, drugi raz żółty, trzeci raz żółty i onatelka. Onatelka. Bo onatelka potrafi zrobić roboty. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak byśmy chcieli? Tak byśmy chcieli. Lećmy. I prośmy, żeby żółty wszedł. Która to się już pierwsza w nocy zbliża. No tak. Tak bym chciał, żeby wszystkie trzy... O, pięknie. Żeby wszystkie trzy weszły tutaj. Bardzo ładnie, tylko nie chciałbym, żeby nam się ten żółty zakończył na tym etapie. Jest jeszcze jeden, dobrze. Oczyszczenie. Niech sobie działa. Działa na warony. Raz. Dwa. O, trzy. Cztery. Holender. Jeszcze opór tam wszedł. Dobra, tu miejmy nadzieję, że chociaż rozwalimy tę pannę i nic tu więcej nie zrobimy, bo wejdzie czyszczenie. Tak. Dobra, robimy tak. Nie ma żółtego. No i czekamy cierpliwie znowuż na żółty. Spróbujemy może tutaj jakoś żółty wejdzie. Nie wszedł, ale wszedł fioletowy, co też jest dobrą oznaką. Tu niestety nam trochę zielonego uderzy w babcię, ale dzięki temu my damy radę się naładować. Ale babcia dostanie osłonę w postaci pieprzonej kapusty czy tam innej cebuli. Ok. Spróbujmy zrobić najpierw tym Stanisław, potem tak. Zobaczmy, co tutaj wejdzie. Zobaczmy, co tutaj wejdzie. Powinno być, uff, całe szczęście. Dobra. Jedziemy z czerwonym, bo możemy. Oczyszczenie, bardzo dobrze. Niech sobie wchodzi oczyszczenie. Nawet nam na tym zależy, żeby teraz się oczyściło. Świetnie. No i lecimy dalej z koksem. Raz.
Mocny strzał. Nie ma co. 2. Może naładujemy trochę natelkę. Naładowaliśmy troszkę i jeszcze ją naładujemy do końca. Bardzo dobrze. Ale nie naładowaliśmy do końca, więc to nie jest tak dobrze, jak myślałem, że będzie. Uch, to ile te prosiaki? 700 ten ma, zobaczcie. Wow. 1000, 1700 w prosiakach. Jakiś kosmos. Raz, dwa, trzy, cztery. Ledwo je tymi czterema strzałami te prosiaki zabiłem. Ale na szczęście się udało i wykończyć też udało się całą postać. Czyżby to był koniec wojny? Nie, no jakiś śmiech na sali. Mili Rosjanie, ale nie najlepsi. Nie wiem jak te inne składy, ale jeśli biliśmy od samego początku najsłabszych, no to tu szału nie ma. Ten skorpion. A, to tego skorpiona to nawet ja rozwaliłem. Chyba najmocniejsza postać u nich. No, cóż począć. Wszystko wychodzi na to, że tę wojnę wygramy. Zobaczmy, jak to wygląda na tę chwilę tutaj w zestawieniu. Od pierwszego do 17 miejsca jesteśmy my. Oby tak było dalej. Oczywiście jeszcze cała masa nieoddanych ataków, zwłaszcza u Rosjan. Zobaczcie, 145 ataków im zostało, a nam 64. No to gruba różnica, 80 ataków więcej. No, poczekajmy 10 godzin, rano się sytuacja wyjaśni. No i skupmy się na wojnie. Wojna, jak widać, wygrana, co mnie bardzo cieszy, ale bardziej mnie cieszy to, że wygrana blisko 1000 punktów. Rosyjscy. To już nie ma gratulacji. Czekajcie, to już nie ma gratulacji. To już nic nie ma. No co jest? Internet jest, a nie chcę znaleźć sojuszu. Dobra, pal ich licho. Pokaż mi pole bitwy. Jak to wygląda tu? Ja się gdzieś utrzymałem. A zobaczmy, jak wyglądają. <laughs> Jeden się wbił do czołówki. O tyle dobrze. Potem dalej my. No i dół czerwony, czyli zupełna odwrotność naszych ostatnich kilku wojen, które przegraliśmy, gdzie to my okupowaliśmy dół. Tutaj zdecydowanie oni okupowali dół, ale ja nie wiem, w ogóle tu chcę sprawdzić, bo nie wiem, czy tutaj coś nie pomerdało się z siłą. Ich siła wojenna 128, a nasza siła wojenna, czuję, że tutaj zostali oni oszukani, 132. To jest bardzo, bardzo duża różnica jak na siłę wojenną. 132, 128, nawet jeśli uwzględniono tą wojnę, tego nie ma się co dziwić. Mieli peszka, że trafili na nas. Mnie to bardzo cieszy, a ja chcę tylko jeszcze sobie zobaczyć, jak tu mnie bili. Tu mnie za pierwszym razem bili.
Czy choć raz na dwa razy, bo cały czas kombinuję z nowymi ustawieniami, jak zapewne widzicie. Tu też na pierwszy raz. O proszę. Nie podoba mi się to. No tak, ale tank jeszcze nie jest przełamany, więc może to dlatego 3 razy na raz. Ha. Skandal. No to ja tutaj w obronie się tym razem nie popisałem. Zobaczymy, jak to będzie na kolejnej wojnie. No ale dobra. Dzięki Wam serdeczne za tą wojnę. Mam nadzieję, że Wasza poszła równie dobrze, może nawet lepiej niż nasza. Chociaż ciężko, żeby poszła lepiej, bo ta poszła wyjątkowo dobrze. I życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.